You're watching now Stal TV.
Głównej Komisji Sportu Żużlowego, że zechcieli Państwo przyjąć zaproszenie na piątą galę sportu żużlowego. Sezonu 2010, najlepszego sezonu w historii polskiego żużla. Na tej sali są najlepsi żużlowcy świata i nie jest to tylko taka kurtuazja w stosunku do obecnych. Tu są na tej sali najlepsi indywidualni żużlowcy na świecie. Na tej sali są najlepsi żużlowcy w rywalizacji o drużynowy Puchar Świata. Tu są najzdolniejsi juniorzy, tu są najlepsi zawodnicy wszystkich lig sportu żużlowego w naszym kraju.
Telewizja. Bardzo proszę. Nominowane są 4 telewizje. Pierwsza z nich to Canal Plus, dzięki której mogliśmy oglądać we wspaniałej jakości mecze żużlowej Grand Prix. Polsat Sport, który komentował Ligę Angielską, Sport Klub pierwszą i drugą Ligę Żużlową, a także Telewizja Polska, w której mogliście Państwo śledzić mecze Speedway Ekstraligi i imprezy Polskiego Związku Motorowego.
Cztery nominacje. Nagrodę w tej kategorii wręczy pan Ryszard Kowalski. Zapraszamy gorąco.
W kategorii Media Roku Telewizja nagrodę otrzymuje Telewizja Polska.
Rafał Darżynkiewicz, zapraszamy. Dziennikarz Telewizji Polskiej odpowiedzialny za żużlowy projekt w TVP Sport.
Dziękuję bardzo. Jako że jestem tutaj pierwszy, poproszono mnie, żebym zwrócił na to uwagę, że każdy będzie miał chwilę, by podziękować, ewentualnie cokolwiek powiedzieć, jeśli będzie chciał i podobno nie ma limitu czasowego, jak to bywa w telewizji.
To absolutnie nieprawda.
Ja bym chciał podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że tę nagrodę dzisiaj dostaliśmy, a więc wszystkim, którzy pracują na to, by można było i przynajmniej w ten sposób skromny pokazywać żużel w telewizji polskiej. Dziękuję wszystkim moim kolegom, dziękuję wszystkim, którzy pomagają nam w tym, że przez ostatnie 3 sezony pokazujemy Speedway Ekstraligę na antenie telewizji polskiej, nie tylko TVP Sport, ale także TVP Info. I tak jak tutaj w jednym z filmów było powiedziane, także ta dyscyplina sportu jest bogato pokazywana i w serwisach programu pierwszego, i także programu drugiego. Jeszcze na koniec, bo mówimy tutaj o zakończonym sezonie 2010. Kapitalnie, że jest tutaj głośno i fajnie by było, żeby żużel pozostał głośny także w sezonie 2011. Tego wszystkim Państwu i sobie także życzę. Dziękuję za tę nagrodę.
Dziękujemy najlepszą gazetę, kategoria Media Roku.
Pierwsza gazeta, Gazeta Pomorska, kolejna to Głos Wielkopolski, Przegląd Sportowy i Tygodnik Żużlowy. Nagrodę w tej kategorii wręczy także prezes Speedway Ekstraligi, pan Ryszard Kowalski.
Prasa to również bardzo ważna część rynku mediowego w Polsce. Monitorując to wszystkie publikacje w Polsce, jakie ukazują się od kilku lat, widzimy coraz większe zainteresowanie i coraz więcej publikacji w wszelkiego rodzaju gazetach i tytułach, jeżeli chodzi o sport żużlowy. Także bardzo cieszymy się, że dziennikarze, również i dziennikarze prasowi są w stanie i chcą nas pokazywać, o nas pisać, czasami krytycznie. Cieszymy się z tego, że możemy te wszystkie głosy Państwa jako redaktorów słyszeć. W kategorii najlepszy media, prasa, nagrodę otrzymuje Przegląd Sportowy.
Dobry wieczór Państwu. W imieniu redakcji Przeglądu serdecznie dziękuję za to wyróżnienie. Rzeczywiście mamy czas mediów elektronicznych, ale my jako prasa staramy się być na bieżąco i mam nadzieję, że jeśli chodzi o żużel, Przegląd Sportowy takim ogólnopolskim medium jest. A nawiasem mówiąc, cieszę się także prywatnie z tego wyróżnienia, gdyż ci, którzy mnie znają, wiedzą, że jestem zawziętym fanem żużla. A skąd się to wzięło? No jeżeli powiem, że pochodzę z małego miasteczka koło Zielonej Góry, to wszyscy będą wiedzieli, o co chodzi. Dziękuję.
Najlepsze oprawa roku są Start Gniezno, Stal Gorzów, Unia Leszno, Falubaz Zielona Góra. Nagrodę wręczy członek prezydium Zarządu Głównego Polskiego Związku Motorowego pan Andrzej Grodzki.
Stadionowa oprawa roku w tej kategorii okazała się najlepsza Unia Leszno, Sportowa Spółka Akcyjna.
Zapraszamy gorąco dyrektora zarządzającego Unii Leszno, Igłę Ireneusza Igielskiego.
Szanowni Państwo, chciałem bardzo serdecznie podziękować w imieniu swoim, całego zarządu Unii Leszno oraz kibiców Unii Leszno. Fajnie, że tak nam się udaje stworzyć niesamowite widowisko na stadionie Smoczyka przez ostatnich parę lat. Ja tylko mogę obiecać ze swojej strony, że w przyszłym roku, czy chociażby 2.12, czy 2.13 spróbujemy dalej zachwycać Państwa i naszych wszystkich kibiców wspaniałymi i takimi bardzo niespodziewanymi oprawami na stadionie Smoczyka. Dziękuję.
Dziennikarze mówią lub piszą dobrze albo i źle, najważniejsze, by robili to rzetelnie i uczciwie. Dziennikarz roku to nasza kolejna kategoria, dla odmiany czterech nominowanych. Bartłomiej Czekański, Sportowe Fakty i Tygodnik Żużlowy, felietonista również Wokół Toru, którego Państwo będą mogli już niedługo obejrzeć na antenie TVP Sport. Damian Gapiński, Sportowe Fakty, Dariusz Ostafiński, Przegląd Sportowy oraz Stefan Smołka, felietonista również Sportowych Faktów. O wręczenie nagrody poprosimy pana Andrzeja Grodzkiego.
Jeżeli można, to najpierw ogłoszę, komu tą nagrodę wręczę. Dziennikarzem roku został przez kapitułę uznany pan Stefan Smołka.
Pana Stefana nie ma dziś z nami, życzymy mu szybkiego powrotu do zdrowia. Jest za to jego bratanek, pan Kamil Smołka. Zapraszamy na scenę. Kamila? Jest, przepraszam.
Dobry wieczór. Nie wiem, co mam powiedzieć. Jestem bardzo zaskoczony, że to właśnie praca mojego wujka została doceniona i mam, jeśli pozwolicie, do przekazania od wujka kilka słów tutaj.
Rybniczanin mówi, ale po polsku nie będzie mówił. Weź ta breszka i podhaltuj.
To zostało tak napisane, że się nie da. Cytuję. Zaproszenie na galę sportu żużlowego odebrałem jako osobisty zaszczyt, a zarazem wyróżnienie dla serwisu Sportowych Faktów, z którym mam ogromną przyjemność współpracować. Zaleceniem lekarzy nie mogę niestety uczestniczyć w uroczystościach, za co najmocniej przepraszam organizatorów, znakomitych gości i widzów. Dziękuję i pozdrawiam całą żużlową Polskę, podpisał Stefan Smołka. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Uczucie, niezwykły feeling, jeśli chodzi o robienie zdjęć żużlowych, a to jest naprawdę trudna sztuka. Wiele lat trzeba spędzić, trzeba być maniakiem, który się włóczy w nieludzkich nieraz warunkach. Mike Patrick jest taką ikoną, do której dążą wszyscy fotoreporterzy, ale w Polsce mamy też wielu mistrzów. Następna kategoria to fotoreporter roku. I nominowani są Piotr Kin, a więc miasto nad Brdą, Bydgoszcz. Jarosław Pabijan, również Bydgoszcz.
Człowiek, który pięknie roznosi również listy, Rafał Paszek, Leszno oraz człowiek ze stolicy Dolnego Śląska, Jerzy Rusko. Nagrodę wręcza Andrzej Grodzki.
Kapituła postanowiła przyznać nagrodę Fotograf Roku dla pana Jarosława Pabiana.
Jedna historia w związku z tym, że to jest Jarek Pabijan, a nie kto inny. Jarek Pabijan miał marzenie, odkąd był dzieciakiem, żeby zrobić sobie koniecznie zdjęcie z Seanem Moranem. No i miał taką szansę w Bydgoszczy, tylko nie wiem, no właśnie, jak to się odbyło. Proszek poszedł w ruch, czy nie?
Poczekaj, Tomek, bo teraz mnie zbiłeś z pantałyku. Ja miałem przygotowane dwie strony kancelaryjne drobnych przemówień i podziękowań, a ty wyjechałeś jakby z początkiem mojej miłości do Speedwaya, czyli z braćmi Moranami. Faktycznie była taka sytuacja, że w tym roku Sean Moran przyjechał na Grand Prix do Bydgoszczy i mam do dziś takiego świra, że sobie zrobiłem z nim zdjęcie, także to też coś mówi o tym, jak wszyscy, nawet w mediach, jesteśmy związani z tym sportem. Jeśli chodzi o tą nagrodę, cóż powiedzieć, chciałem bardzo podziękować przede wszystkim mojej rodzinie, która znosi tą moją pasję. Cierpliwość małżonki kończy się gdzieś tak w sierpniu już. Mam nadzieję, że w przyszłym roku skończy się we wrześniu. Jest parę pięknych imprez we wrześniu. Natomiast zdjęcie, które zostało nagrodzone, to jest samograj tak naprawdę. Wielkie ukłony dla Tomka Golloba za ten rok. Fotografowanie Ciebie na podium było dużą przyjemnością. Jeśli mogę osobiście jeszcze coś powiedzieć, czekałem na moment, kiedy sfotografuję Cię na podium indywidualnego mistrza świata. Od momentu, jak zobaczyłem Cię, początek lat 90. bodajże, jakieś zawody MDMP w Bydgoszczy, startowałeś razem z Jackiem. Tak sobie pomyślałem, że albo ten facet się zabije, albo będzie kiedyś mistrzem. Stało się. Dziękuję bardzo.
Twój pastelowy uśmiech, tak blisko jesteś tu, a tak bardzo za daleko, nie możesz wiedzieć już, że ktoś na ciebie ciągle czeka, żołnierze twoich ust. Szminką kreślą nowe ramy, bym nie zapomniał już, jaka jesteś zakazana.
Najlepszy klub Unia Tarnów, Żużlowa Spółka Akcyjna.
Pan Łukasz Sado odbierze nagrodę. Zapraszamy.
Szanowni Państwo, niestety szefowie mojego klubu, prezes Bogdan Gurgul i prezes Paweł Pawłowski, nie byli w stanie, nie mogli uczestniczyć w dzisiejszej uroczystości, dlatego w ich imieniu bardzo dziękuję za tę nagrodę. Jest ona dla nas wyrazem zaufania, jakim zostaliśmy obdarzeni i pewnie zdopinguje nas do dalszej, jeszcze efektywniejszej pracy. Dziękujemy bardzo.
Bardzo często promotor i zawodnik to takie dwie strony barykady. Każdy usiłuje przeciągnąć linę na swoją stronę. Każdy pragnie wynegocjować jak najlepszy kontrakt. 4 nominacje w tej kategorii. Józef Dworakowski, prezes Leszczyńskiej Unii. Władysław Komarnicki, prezes Stali Gorzów. Marta Półtorak, a więc Rzeszów, Parma Hadekówka. I w tej kategorii jest również Witold Skrzydlewski, Orzeł Łódź. Nagrodę wręczy pan Andrzej Witkowski, prezes PZMOT.
Miło mi poinformować, że działaczem roku został Józef Dworakowski, prezes Unii Leszno.
Dobry wieczór, witam Państwa. Panie sekretarz, panie prezesie, panie prezesie. Zanim powiem słowo, dziękuję. Nie za bardzo tej nagrody rozumiem, bo jak się coś zrobi dobrze, to czasami jest źle. A jak się coś zrobi źle, jest też źle. Więc nie wiadomo, w jakim stronę, w kierunku, w jakim stronę ta statuetka ma iść. I to jest najgorsze. Ale proszę mi wierzyć, przynosi to przyjemność, a to, że ja dzisiaj to odbieram, to nie jest moja zasługa. To jest cały zespół, który pracuje na oprawę. To są, jak ja to mówię, przepraszam za wyrażenia, moi chłopacy, którzy jeżdżą, to jest trener i to jest ta publiczność. Bo jak nie ma sukcesu, nie ma nagrody. Miłego wieczoru, dziękuję.